Nie no, ten typ co idzie, to chyba nie jest.
Ma niebieski pas.
O!
Dobra, uwaga. Spokojnie. Ciągnij na dół, ciągnij na dół typa. Żeby ci nie wskakiwał do gardy. Ciągnij go na dół.
To powiedz, że nie mówisz do tego w niebieskim.
Tak. Ciągnij na dół, ciągnij na dół, tak, żeby nie wskakiwał. Oni wszyscy. Na dół, spokojnie. Ciągnij, ciągnij. Uwaga. Trójkąt, ciśniesz, ciśniesz, ciśniesz. Obracaj się do niego, do niego obracaj się. Biodra wypychaj, do niego wypychaj. Kolano w środek, kolano. <clears throat> Odpychaj bark, nie pozwól mu barkiem przykleić się do ciebie. Odpychaj jak najdalej bark. Odpychaj, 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 odpychaj. Tak jest, odpychaj. Odpychaj. I teraz chwytaj go, chwytaj go. Dwie, dwie nogi do środka.
Kurde.
Tak jest, głęboko, głęboko ten uchwyt, jak najgłębiej ten pierwszy uchwyt, jak najgłębiej, wysoko. Tak, żeby mu skręcało łeb. Jeszcze wyżej ten uchwyt chwyć. Tak przy kręgosłupie wręcz. I teraz chwytaj go <clears throat> za kolano, za szmatę, za kolano, żeby nie przechodził. Wysoko, wysoko chwytaj. Uważaj, bo będzie na nogę szedł. Uważaj. Przechodź przez kolano.
No i co?
Ej.
Ale on ma...
No, co to kurwa ma być? Dobra, chuj, walczą dalej.
Krzycz do niego, no.
Nie no, bo chyba cofnęli, bo bez sensu. Tak jest, jak się klei, to wciskaj po ukosie, tak? Tobie to nie przeszkadza, że on jest tak blisko, tak? Przyklejaj się do niego, tak? I chwytaj, atakuj kołnierz, spychaj łeb na bok, na jedną, na drugą stronę. Ciśnij mu ten łeb na boki. Ciśnij łeb. Przyciągaj go do siebie. Przyciągaj do siebie, tak jest. Tobie nie zależy na tym, żeby on się podnosił. Chwytaj za ten kołnierz, tak jest, pracuj, bardzo ładnie. Pracuj, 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 pracuj. Mocno, wracaj do niego. Odpychaj to biodro, tak jest. Odpychaj, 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 bark odpychaj. Odpychaj bark. Jego bark, tak jest, odpychaj.
Dwa trójkąt, trójkąt, zapnij to! Nie, on teraz nie ma jak go zapiąć. Ściągaj tą rękę, teraz ściągaj tą rękę do siebie. I odpychaj, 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 odpychaj. Odpychaj, odchodź na barkach od niego, odchodź na barkach. Odchodź na barkach.
Na matę A zapraszam seniorzy niebieskie pasy plus osiemdziesiąt osiem.
Nie daj się wciągnąć. Za szmatę, tak jest.
Szymon Raduchowski, Mariusz Tomasik.
Tak jest, tak jest, tak jest. Kolano spychaj, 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 spychaj kolana, spychaj kolana.
Następnie Adam Morawski, Jakub Góral.
Łeb do maty, wbijaj.
I rozegramy finał seniorzy niebieskie pasy kategoria osiemdziesiąt dwa.
Wbijaj mu ten łeb, wbijaj łeb do maty. Wbijaj łeb do maty, Marek.
Robert Henek, Cezary
Kurwa.
Kolanem idziesz dalej.
Stańczyk.
Jasny gwint.
Ej, to był sweep?
Krzycz.
Obolenie.
Krzycz do niego.
Kurwa.
Kuba.
Ja nie będę się tu gadał.
Pomóż mu.
Wychodź tym kolanem, wychodź do pełnej gardy. Wychodź, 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 wychodź. Biodrami, odchodź. Odchodź biodrami. I prawe, prawe kolano teraz, tak? Lewą nogą trzymaj mocno, prawą tylko wyciągaj, tak jest. Do pełnego. I bierz za kołnierz.
Pomóż mu.
Łap wysoko za kołnierz. Tak jest. I za plecy, za plecy, za plecy, za plecy. Do góry. I uwolnij nogę, uwolnij nogę. I teraz tłamsz do maty, łeb wbijaj do maty, wbijaj jego łeb do maty. Lewą ręką łeb do maty mu wbijaj. Lewą ręką łeb do maty. Barkiem, tak jest. Wbijaj łeb. Wbijaj łeb. Mocno, mocno, wbijaj łeb. I kolano wyciągasz teraz lewe. Wbijasz mocno i lewe kolano starasz się wyciągać. Mocno wbijaj. Kolano musisz przejść.
Pracuj mocno, nie daj mu przejść.
Mocno wbijaj, mocno wbijaj. Prawą ręką pomóż sobie, chwyć za jego prawe kolano. I wychodź. Nie wracaj tą nogą. Tłamś go.
Nie daj.
Tłamś, tłamś, tłamś.
Jest. Kuba, Kuba, Kuba.
Tak jest. Wyciągaj, prawe kolano musisz wyciągnąć. Prawym kolanem pracuj. Pracuj, pracuj. Wbijaj mu ten łeb do maty. Wbijaj łeb do maty. To nie będzie miał siły w nogach.
Dawaj wszystko.
Wbijaj mocno i kolanem do maty.
Kuba.
No co mam kurwa powiedzieć więcej? Tak jest, pchaj, spychaj to kolano, wyciągnij, wyciągaj kolano. Za kolano chwytaj, tak jest i wyciągnij kolano, wyciągnij kolano, wyciągnij, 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 wyciągnij. Wyciągnij.
Kurde.
I co? Remis. Golden score. No ale co, dogrywka?
No to chyba nie tak od razu.
No kurwa, no chyba nie chcę powiedzieć, że ci sędziowie będą teraz decydowali, kto lepiej załatwi. No.
Marek, Marek!
O kurwa mać. Kurwa, myślałem, że wejdzie za piętnaście.
No, miałem
Kurwa, i się robię. I co?
Kurde mać!
Decyzją sędziowską?
Nie, no szkur...
Zwycięzcę prosimy do stolika i następna walka.